Idzie ostro. Idzie ostro z tego najdalszego miejsca.
Się uda z boku. Siedzi. Jeszcze z markera nie poszło.
Nie, bo ja ją widziałem tu blisko. Ciągnij, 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 naciągaj. Ciągaj ją, ciągaj ją, cały czas ciągaj, ja poszedłem aż tam poza drzewa.
Kurwa, jakby stanęła w czymś. Kurwa, ten kręcik się zacina. Ta, ona o coś wali, bo czuję. Teraz idzie na wodę. Widzisz? No, no mówiłem, że patrz.
Zaczepiła się o matkę. Kurwa, to jest coś.
Wymiana, te kołowrotki to jest wymiana. Mu. Tylko to w drugim kiju jest.
O, ładnie. Musisz Zbychu dalej weź.
A tu wiesz, tu już zobacz.
Ja wiem, wiem, wiem.
Spokojnie go wyłożę, nie?
A nie, spróbuj go tutaj w tą przerwę, gdzie, gdzie Zbyszek stoi.
Tu ciężko jest mi go... Podłóż tam podbierak wyżej.
No, no nie, nie jest duży, ale...
Ja go do wierzcha wyłożę. Dobra, wy wykłada się. Jeszcze nie, jeszcze nie. Do dołu, Zibi.
Poczekaj, bo liście są, poczekaj, bo liście są.
Dół, Zibi, dół.
O, jest.
Teraz. Góra, szybko górę rób.
Siedzi.
Brawo.
A poczekaj, poczekaj chwilę.
Dobra, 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 dobra. Ja jeszcze dam radę. Ty, ty, ty patrz, tylko wiesz.
Wchodzimy do gry z pokerem na ręce, co? Pięć Zibi. On też przybił. Łap za torbę. Jak żeśmy to wyplątali, to nie wiem, nie?
Ja też nie wiem.
Kurna, przed chwilą wywiezione, nie? Ile? Pół godziny?
Pół godziny temu, słuchaj, no.
No. Zobacz, jak się zapiął ładnie.
No.
Co?
Nie miał prawa się odpiąć.
Nie miał.
Przepraszam, ale moczę się teraz.
Dobra, dzwoń do Przemka. Mamy.
No kurde.
Wywaliłem wszystko na łóżko i wleciałem. Nie, bo on za ostro, bo w markerze, ja czułem go. Ja czułem go, że normalnie o coś tupie, nie? I luzu, a te kołowrotki zacinają się.
Ale wiesz jak, ale wiesz, wiesz jak było?
No.
Było tylko takie delikatne pik, pik, opuścił i poszedł.
No.
Jak burza.
Dobra, mamy.
Ale super, super.
Dzwoń do Przema.
Akcja super, od razu w tamtą stronę uciekać i ściągać.
Znaczy widzę, jaka akcja super.
No. <laughs> No i dobrze, tak jest. Walczymy.